Dzień dobry, Polsko. Prognoza pogody dla Polski trzynastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W Warszawie słonecznie z lekkim zachmurzeniem, od piętnastu do dwudziestu czterech stopni, wilgotność pięćdziesiąt pięć procent. Wiatr zachodni dziesięć do piętnastu kilometrów na godzinę, idealny na spacer po Nowym Świecie. Weź krem z filtrem. W Krakowie ciepło, od szesnastu do dwudziestu pięciu stopni, wilgotność pięćdziesiąt procent, wiatr południowy pięć do dziesięciu kilometrów na godzinę. Świetny na rower w Parku Jordana. Uwaga w Gdyni. Straszliwe ulewy mogą zalać nabrzeże, czternaście do dwudziestu stopni, wilgotność siedemdziesiąt procent, silny wiatr północno-zachodni piętnaście do dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę. Schowaj się w Centrum Nauki Eksperyment lub spróbuj warsztatów żeglarskich. W Wrocławiu słonecznie siedemnaście do dwudziestu sześciu stopni, wilgotność pięćdziesiąt procent, wiatr zachodni dziesięć do piętnastu kilometrów na godzinę. Idealny na Wyspę Słodową. Nocą bezchmurnie, trzynaście stopni w Warszawie, czternaście w Krakowie, dwanaście w Gdyni, piętnaście w Wrocławiu. Indeks U V umiarkowany. Krem potrzebny poza Gdynią. Lato, ale w Gdyni ostrożność. Spaceruj po Wrocławiu, ale w Gdyni wybierz naukowe atrakcje. Do zobaczenia, Polsko.